Hejo, hejo, z tej strony Anita z kanału Star Stable Caballos na waszych ekranach. Jak zawsze w Star Stable. Dzisiaj robię piątą próbę albo czwartą nagrania tej aktualizacji. I tak, robiłam już te zadanka, więc będę robić po prostu wyścigi tamtych nowych. Od razu yy, powiem wam, żebyście dali łapeczkę w górkę, w górkę, <laughs> łapeczkę w górę, subskrypcję, wpadajcie też na kanał Caballo S S O, wiadomka. I wpadajcie też na mojego nowo otwartego, nowo otwartego TikToka. Uhu, fanfary! E, TikTok nazywa się Star Stable Caballos. Chyba Star Stable, myśli Caballos, nie jestem dokładnie pewna. Ale tak, tam będą pojawiać się podobne filmy, albo nawet niektóre takie same, co do shortów. A ja dzisiaj kolejny raz, wczoraj i dzisiaj będę teraz czytała um, aktualizację. Trochę mi się już znudziła, ale no, mniejsza o to. I tak muszę wam nagrać, bo jesteście moją jedyną nadzieją. A bardziej jesteście moimi najlepszymi widzami, gdy jest was czterdzieści jeden. Uhu! Tak jak u Caballo wbijamy sto subskrypcji. Będzie specjał. Ja wiem o tym specjale, będzie coś mega ciekawego. I ja również będę w nim uczestniczyć wraz z paroma innymi osobami. Więc jeżeli chcecie, wpadajcie na kanał, wbijajcie subskrypcję. Pojawi się na pewno parę części, może nie części, ale parę, myślę, na każdą subskryp-, na każdą y, dziesiątkę będzie co innego, czyli pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, może dziewięćdziesiąt i może sto. Ale dobra. Moc mistrzostw nadal trwa. Agnes, przewodnicząca elitarnej Rady Jorwickich Wyścigów, zauważyła, że na mistrzostwach Fortu Pinta dzieje się coś podejrzanego. Wydarzenie to przyjęli Harriet, Larry i ich papuga Pari. Teraz te klasyczne mistrzostwa zawierają osobliwe pirackie elementy, więc uważaj na łodzie, statki, kałuże i nie tylko. Siatki. Znowu pomyłka. <laughs> Przepraszam. Możesz testować ten wyścig bez ograniczeń, by przygotować się na prawdziwe mistrzostwa. Gdy poczujesz, że już czas, sprawdź tablicę mistrzostw, by dowiedzieć się, kiedy rozgrywane są dane zawody. Im więcej razy ukończysz mistrzostwa, tym więcej zdobędziesz reputacji. Okej. I tutaj normalnie było zadanie, gdy Agnes właśnie mówi nam, że coś tutaj stało, więc tutaj za chwilę wam powiem, postoję tutaj, tak żeby nie żeby trochę zmarnować czasu. Od razu wam pokażę też te nowe stroje. I mamy, patrzcie, jak mamy taki, to jest dokładnie taki sam, tylko w innych kolorach. I mamy właśnie to, to było wcześniej, tak nie mogę pokazać, a to był taki zestaw, tylko z innym tym, a teraz mamy taki zestaw, tylko no, z jakimś czarnym, to może założę taki oczoplączek. O, nawet ładnie to wygląda. Też jest mega drogie. Okej. I gdy Agnes nam już wszystko powiedziała, mieliśmy jechać do Fortu Pinta.
Przeczytam wam dalszą część, a bardziej nie dalszą część, tylko yy, o bazarze, na który teraz właśnie wstąpimy również. Bazar zostaje na Jorviku jeszcze przez kolejne dwa tygodnie. Oferuje on zniżki na konie, ubrania, akcesoria, sprzęt i nie tylko. W tym tygodniu wprowadziliśmy rabaty na konie fiordzkie oraz pełnej krwi angielskiej. Koń, yy, koń pełnej krwi angielskiej kosztuje teraz pięćset pięćdziesiąt sarakońców, a koń fiordzki, czyli ten tutaj, tylko dwieście piętnaście, dwieście dziesięć sarakońców, przepraszam. Więc wskakuj na swojego rumaka i gala pójdą mu lat. Zniżki te będą dostępne do aktu-, środowej aktualizacji, którą udostępnimy ósmego marca. Bo tak, teraz w tym tygodniu, którym teraz będzie, czyli chyba pierwszego marca, tak, pierwszego marca, yy, będzie później jeszcze bazar, ale już później, czyli kolejny tydzień, czyli dwa tygodnie, też jeszcze będą, ale już później, czyli piętnastego, tak, piętnastego, to już, y, niestety nie będzie. Nie będzie już. Więc musicie szybko kupić te konisie, jeżeli któryś wam się podoba, kupujcie na przecenach, póki można. Jeżeli się nie mylę, chociaż mogę się mylić, to wydaje mi się, że American Paint Horsiki będą przecenione, ale nie spoileruję wam, może tak, może nie, wiadomka. Teraz na kanał jeszcze i na TikToka wleciał nowy short i TikTok pod tytułem jak, jaki, kod doda-, jaki nowy kod został dodany i co, da, znaczy, i co daje. Musicie zagadywać, wiem, u Caballo wystąpił już taki film, ja nie chcę kopiować, tylko po prostu daję ten, jakbyście nie, nie weszli na kanał Caballo, musicie u mnie zobaczyć i od razu też wejść do niej, do drew. No. Tak, drewno, drewno. Jeszcze przygotowałam dla Was konkurs. Konkurs! W którym musicie pokazać na, jeżeli macie TikToka, tak normalnie, to wstawić mm, short, wstawić na TikToka z zdjęciem tym i dać pod, i dać pod hashtagiem Star Stable myślnik Caballos i wrzucić swoją nazwę pod tym filmem i nie tylko, pod wszystkimi filmami. A będziemy, ja będę więcej oceniać te konie wraz może, jeżeli się zgodzi, drewnem. To jest taki mały konkurs. Więc jeżeli chcecie dostać serduszko, obserwację, subskrypcję i serduszko pod każdym swoim komentarzem, to teraz szybko róbcie zdjęcia, myślcie, jaki sposób użył ulubiony koń i dajcie króciutki jeszcze do tego taki dwulinijkowy, boże, linijkowy, dwuzdaniowy, taki króciutki opisik, dlaczego wybraliście tego akurat konisia, podajcie jego imię. Jeżeli nie wiecie, którego wybrać, możecie postawić dwa, mi to tam obojętnie.
Osoby, które nie wygrają, są nominowane, a bardziej nagrodę pocieszenia, czyli serduszka pod różnymi filmami. Więc jeżeli możesz, to dołącz do tego konkursu. Będzie mi bardzo miło i możesz coś z tego wygrać. Plus dodatkowa wygrana dla pierwszego miejsca, bo pierwsze trzy dostaną obserwacje i tak dalej. Ale pierwsze miejsce dostanie filmik, odcinek ze mną. Będziemy sobie pisać na czacie. I po prostu wtedy jak powiem start i będziemy sobie tak nagrywać. Przed tym napiszę wam czatem, co, o co chodzi będzie w filmiku i ja będę sobie napisać, a będziecie po prostu jakby no, powiedzmy. <laughs> Ale okej, koniec takiego informacji, wracamy tak do normalnej części odcinka, czyli okej, czyli Harriet, Pari i Lary, czyli puszka Pari. I tutaj od razu wam trochę może powiem, tutaj, co to wygląda. Tu mamy harmonogram, który też się zmieni, zmieni na pewno, tak mi powiedziały. Niestety ja już minęłam przy tam nagrywaniu. No. Okej. Tutaj mamy takie flagi z czaszkami, łódki różne, sklepy dla profesjonalistów i z jedzeniem, tutaj pocztę od odbierania nagrody, tutaj magazynek z takimi różnymi ozdobami, kapeluszkami, tutaj ryby, tutaj mapa skarbów, tutaj zestaw do wędkowania, tutaj mamy Harriet, która tu i, i pana Larry'ego, pan, Boże, Pari i Larry'ego, y, którzy są marynarzami, bo dostali choroby morskiej, więc no, nie są piratami. A teraz poćwiczymy na tym torze. Tutaj James zaczyna. Tak, James, dobrze mówię. <laughs> Idziemy ten wyścig. Już go trochę obczaiłam. Powinno iść trochę lepiej niż pod pierwszymi filmami, wiadomo. Co któryś raz już jest na pewno lepiej. Za każdym razem jest trochę lepiej. Bo już mniej więcej znacie trasę. Więc wiecie. I na pewno lepiej. W ogóle dziękuję Wam pod pierwszym moim TikTokiem za czterysta chyba nawet wyświetleń, powyżej czterystu, czterysta chyba trzydzieści, nawet więcej. Jakbym nie wiedziała, nie, spra- nie sprawdziłam teraz na bieżąco, więc przepraszam Was. Plus dziesięć polubień chyba też coś przyszło i pięć obserwacji, w tym obserwacji od Caballo, chyba że też czegoś nie policzyłam. Dostałam, chyba, chyba nie dostałam powiadomienia, chociaż. Chociaż poczekajcie chwilkę. Jakby to, to źle, źle wyszło. Jakby, aha, to jest przesłanie zakończone nowego posta. Znaczy nowego posta, może TikToka nowego. Przeczytałam źle.
Właśnie ten TikTok dotyczy nowej odsłony, a bardziej nowego kodu, o którym może dowiecie się w następnym filmie. Kto, a, tak, kto y, dobrze napisze, dostanie też serduszko i obserwację. To jest też wiadomo, czy tam w subach. Tak, wiem, dużo wymagania subskrypcji, ale i tak dla mnie to jest przyjemność, więc wiecie. Plus ja nagrywam film, serial z konisiami Szlejcha, Szlejsia i konisiami Kolekty. Mm, o królestwie, o którym też nie wiecie, mamy dziesięciu aktorów. Gdzie na serio przedstawię dzisiaj wam, a bardziej pokażę, kto będzie grał. Albo może nie. Nie, nie pokażę wam. Pokażę wam w innym odcinku nagranym telefonem. Yeah. <laughs> Tylko że nie na szorcie, tylko na odcinku. Bo jak wiecie, możecie sobie nagrać telefonem, jeżeli macie YouTube, nie macie jakiegoś fajnego programu, a nie przeszkadza wam nagrywać na przykład konisie Szlejcha, czy tego, nie chcecie nagrywać. Wystarczy, że weź nagracie film telefonem, zainstalujecie aplikację CapCut lub Photoplay. Bardziej polecam wam CapCuta, macie tam więcej możliwości i więcej piosenek. Później, gdy już nagracie, wystarczy dać jakieś napisy, wszystko tam można zrobić, wiadomo. I wtedy wysyłacie to na YouTube'a, chyba że musi być trochę długi, musi być długi, wiadomko. Więc pokażę wam je na takim odcinku krótszym. Okej, skończyliśmy. Teraz pojedziemy sobie też w jedno takie miejsce, a bardziej może pokażę wam resztę sklepu. Tutaj mamy ten zestaw, który wam pokazywałam, dlatego nie chciałam wam więcej pokazywać. Tutaj mamy zwykłe jedzonko, no, zwyczajne. Idźmy teraz jeszcze raz zrobić wyścig mulantów, tak bardziej osobliwie, nie do tego, nie do tej części aktualizacji. Wiem, aktualizacja jest niezbyt długa. Wiadomo. Tak samo z tych mistrzostw nagram shorta, jeżeli uda mi się na jakieś dołączyć. Tak będzie teraz, jak będą nowe mistrzostwa, czyli tak jak teraz. Mistrzostwa Fort Pinta. Oczywiście, że będzie nowy shorcik. Lub chyba, że pokażę, pojawią się w jakimś odcinku, ale bardziej polecam wam patrzeć sobie na moje shorty. Nie codziennie, ale staram się codziennie wrzucać jakiegoś. No, z filmami jest teraz gorzej. No, na, na pewno w tym tygodniu akurat będzie na, było na pewno gorzej. Chociaż nadal nie jest najgorzej. Niedługo wakacje, na pewno się cieszycie. Tak jak każdy, wolne właśnie wakacje. Znaczy, sama wakacje też nie mam dużo czasu na nagrywanie. Wyjazdy, obozy, no i tego typu rzeczy. Więc no.
Nic też zbytnio nie będę nagrywać codziennie. Będę miała może czas tydzień, może dwa, może trzy. Chociaż nie jestem pewna. Jeżeli nie będziesz pojawiać odcinek S S O, to może jakieś Simsy zlecą, chociaż wątpię. Nie Simsy, może bardziej, no S S O jednak. <laughs> Dawajcie też pomysły na odcinki nowe, bo ja sama nie mam pomysłów już. To jest mój problem, nie mam pomysłów, pomocy, ratunku. A, i zapomniałam powiedzieć, wpadajcie też na kanał Jess, J E S S, Jess, Crazy Stable. To spotkała osobiście w grze. No nie osobiście, tylko w grze osobiście. Cabello, drewno, drew, yy, u której możecie znaleźć zdjęcia z chyba z Crazy Stable, chociaż sama nie wiem, yy, na, na społecznościach i tak dalej, z wszystkimi tam są informacje. Do ich kanałów też macie linki u, u Cabello, tak, u Cabello, <laughs> u Kabanowska. <laughs> Okej, okay. Jeszcze wpadajcie też na kanał Czarna Lilia, Czarna Official, Czarna, czy tam Sora, czy Czarna, tam mniejsza o to, nie wiadomo jak chcę mówić. Tam też są nowe odcinki, nie codziennie, ale często się pojawiają, więc polecam. Z całego serduszka polecam. To jest kanał Anti. Jak mamy Antypax, to właśnie anty. To jest taki antyfilm. Nie no, żartuję. Też też się potem pojawiają mega fajne i często, często shorty, czasem filmy. A że dobra, czasem też shorty, czasem filmy. Dobra, nie będę tak przechodzić. U mnie też tak często nie występują teraz. U Drewna też nie często, mega. Też każdy nie ma tak dużo czasu, więc co się dziwić. Ale dobra, skończyliśmy teraz te mistrzostwa i chyba ostatnia z możliwych rzeczy. Pokazanie mam zada, zadek. Ale dobra, ja się żegnam z wami i papatki. A jeszcze taki, taki mały dodatek, dodatek papatek, bo tak chcę sobie to zrobić. Dobra. Rama, rama, bang, bang. Jej! To papatki jeszcze raz. Zad na koniec, jak zawsze.